Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, firma remont for you. Jak już zdążyliście pewnie zauważyć na zapowiedzi nowej inwestycji, jesteśmy na etapie robienia instalacji elektrycznej na jednej, że tak powiem, z moich robót. I przy okazji chciałem nagrać parę filmów, jak połączyć podstawowe puszki elektryczne wyłącznikowe. Teraz tak, jest, jest kilka filmów na internecie, jak to się robi, parę tam pokazowych, ale to większość z nich jest zrobiona w warunkach domowych. Ja chciałem pokazać to, jak to się robi na budowie, bo wiem, że dużo inwestorów decyduje się na samodzielne okablowanie domu. Później dopiero przychodzi jakiś tam elektryk i łączy, łączy im rozdzielnie i, i puszki. Być może, być może jeżeli tutaj jest, interesujecie się tematem, to wideo będzie pomocne, jeżeli nie, no to, yy, to trudno. Teraz tak, yy, od czego by tu zacząć? Yy, po pierwsze, kto yy, powinien montować puszki na budowie? Słuchajcie, według mnie moje zdanie jest takie, że powinien montować je elektryk yy, z kilku podstawowych przyczyn. Po pierwsze, jeżeli my robimy sobie instalację, ja zaczynam od tego, że ustalam z inwestorem, czy to jest zgodnie z projektem, czy tam są jakieś drobne zmiany, to wszystko sobie ustalamy tam w pierwszy dzień, czy tam odpowiednio wcześniej się spotykamy. Rysujemy sobie wszystkie puszki, czy to ma być puszki podwójne, potrójne, poczwórne i tak dalej. Rysujemy sobie, wykuwamy wszystkie puszki i montujemy te, je, tak jak tutaj widzicie, na klej gipsowy. Dlaczego ja to robię? Po pierwsze, wolę zrobić to ja, bo jeżeli my zamontujemy te puszki, to mamy pewność, że ona jest zamontowana poprawnie, jest w pionach, w poziomach, w płaszczyźnie i tak dalej, bo niektórzy elektrycy zwalają po prostu tą robotę na tynkarzy. Ja uważam, że tynkarz, no nie wszyscy, tak, ale no czasami tynkarze nie potrafią zrobić tego poprawnie. Może dlatego, że też oni według mnie nie są od tego, tak, no bo tak naprawdę puszki powinien obsadzać elektryk, tak, ale generalnie spotykaliśmy wielokrotnie na budowach, yy, bo wiecie dobrze, że w większości robimy wykończenia wnętrz, spotykaliśmy takie budowy, gdzie puszki były obsadzone na przykład na piankę, albo na przykład były obsadzone nie w poziomie, albo były obsadzone, że tak powiem, ciapnięte trochę tynku M P za nimi i ona była wklejona na pałę. Później chcieliśmy pod-, połączyć jakieś tam puszki, czy, czy zamontować jakieś gniazdko, wyłącznik i po prostu ta puszka ciągnąć za przewody nam się wyrywała ze ściany. To wszystko było i tak do poprawek. Także ja osobiście uważam, że te tematy powinien robić elektryk. Takie jest moje osobiście zdanie. Teraz tak. Ja montuję akurat na klej gipsowy, jest to metoda wygodniejsza. Oczywiście najpierw musimy sobie zwilżyć nasze, nasz otwór wodą, Montujemy na klej gipsowy. Po wyschnięciu dopiero przewiercamy ten otwór tutaj do puszek. Dlaczego? Dlatego, bo tutaj akurat jest temat, że są trzy przewody. Powiedzmy, że no dalibyśmy radę to zamontować, żeby było w poziomie i tak dalej. Ale wyobraźcie sobie, że jest na przykład puszka czterokrotna, gdzieś tam w pionie czy w poziomie, jest do tego jakieś tam cztery obwody oświetleniowe, dochodzi zasilanie, dochodzą jakieś inne przewody. Przewodów jest na przykład, nie wiem, osiem. No i spróbujcie obsadzić tą puszkę wtedy poprawnie. No, <laughs> ciężki temat. Dlatego polecam Wam, jeżeli już tak robicie, polecam Wam yy, najpierw zamontowanie tych puszek, obsadzenie ich poprawnie i dopiero później przewiercenie sobie tutaj przez puszkę. Wychodzimy jak najdalej, yy, jak najgłębiej się da naszymi przewodami. Tak? E, dobra, to by było na tyle. E, teraz tak, e, od czego zaczynamy? Tutaj mamy akurat wyłącznik e, jednobiegunowy, e, który to będzie nam tutaj e, załączał oświetlenie w naszej akurat w tym przypadku garderobie. Do tego jest lampa, tak? I mamy dwa zasilania. Dlaczego dwa? Bo robimy metodą łączenia w puszkach za wyłącznikiem, czyli na przykład jedno zasilanie nam dochodzi w tym wypadku, a drugie gdzieś sobie idzie dalej, prawda? Do następnego pomieszczenia, czy tam do następnego włącznika. Polecam opisywanie przewodów, żebyśmy się nie pogubili, bo też niejednokrotnie byłem na takich deweloperkach. Mieliście zresztą przykład, do tej pory się barują tam elektrycy na tej deweloperce, której tam nagrywałem filmik dosyć niedawno. Przewody są niepoopisywane, później nie wiadomo co do czego jest. Nawet jeżeli ktoś po nas przychodzi montować takie puszki, on będzie wiedział, o co chodzi, tak? Jeżeli są przewody niepoopisywane, my teraz na przykład y, wiemy, co tutaj jest grane, ale jak na przykład byśmy wracali na tą budowę za dwa, trzy, cztery miesiące, po tynkarzach, po hydraulikach, no to by było, kurczę, no do czego to jest? No tak nie za bardzo, prawda? Trzeba by było wszystkie przewody przedzwonić i tak dalej. Eee... Dobra, to by było na tyle. Co musimy sobie zrobić? Obieramy sobie nasze przewody, tak? Ja zaczynam od zasilań. Bierzemy nożyk. Oczywiście no, trzeba uważać, żeby sobie yy, nie uszkodzić naszych przewodów, tak? Czyli, yy, czyli nie ponacinać naszych żył, żeby tam później jakieś zwarcie nie powstawało w puszce. Metoda, którą stosuję, to jest tak zwana metoda yy, bez puszek łączeniowych, czyli wszystkie nasze połączenia, z, z reguły dziewięćdziesiąt procent elektryków teraz tak robi, wszystkie nasze połączenia, jeżeli chodzi o wyłączniki gniazda, są połączone y, za wyłącznikiem w puszce. Y, Do tego stosujemy specjalne puszki pogłębiane, czyli nie stosujemy tych płytkich, bo byśmy się po prostu nie zmieścili z naszymi przewodami. Dobra, ścinamy sobie.
Do tego ja ostatnio kupiłem sobie takie fajne urządzenie, akurat to jest firma Chałupa. Wiem, że, że Knipex chyba też ma takie coś. Służy do obierania, obierania naszych, naszych żył. Tutaj się ustala, ustala po prostu głębokość, głębokość, na jaką chcemy obrać. Ciach i mamy po temacie. Dodatkowo on ma jeszcze funkcję ucinania tutaj, ucinania przewodów, czyli jakby o jedno, o jedno narzędzie nosimy przy sobie mniej, prawda? Także omijamy, omijamy obcinaczki. Ostatnio też po, po namowach tam jednego, jednego widza zakupiłem sobie coś takiego, tako, takie obieraczki na próbę. Powiem też, że fajna rzecz, on pokazywał akurat tam w komentarzu, yy, dał linka do firmy Neo. Ja kupiłem akurat yy, takiej firmy, to jest Hogarth czy Hogart, nie wiem nawet. Po prostu dostępna była u mnie w hurtowni. Yy, dosyć fajna sprawa, bo ona obiera nam jeszcze, yy, oprócz, oprócz żył, obiera nam jeszcze białą izolację. Tylko że ma jedną wadę, bo no nie jesteśmy w stanie tam na maksa, na maksa to wszystko dojść do naszej, naszej puszki, czyli możemy to albo zrobić tam powiedzmy najbliżej jak się da i dokończyć nożem, albo użyć po prostu samego nożyka. Ja w tym przypadku używam noża. Dobra, mamy obrane nasze zasilania. Teraz tak, yy, obcinam je nieco krócej niż normalne przewody. Może wezmę kamerkę, żeby było yy, bliżej ładnie widać. O, tak będzie chyba ok. Obcinam je nieco krócej niż pod, pod normalny wyłącznik czy gniazdo. Normalnie zazwyczaj zostawiam jakieś piętnaście centymetrów. Tutaj jednak, jednak robię trochę krócej. Dlatego, bo te przewody będziemy chować w naszej puszce i po prostu, żeby nie było tych przewodów bardzo dużo, to obcinam je. Łatwiej po prostu jest nam później zamontować ten, ten wyłącznik, bo te przewody, że tak powiem, delikatnie mówiąc, nam nie przeszkadzają. Dobra, obieramy sobie naszymi obieraczkami przewody.
Dobra, do połączenia używam raczej chyba dobrze e, znanym, e, znane kostki Wago. E, to jest firma dokładnie tak, jak to się nazywa, Wago. Jest to taka kostka, która e, powoduje nam połączenie tych przewodów. Nie musimy e, robić jakichś tam skrętek i tak dalej. E, są podzielane zdania na ten temat, co jest lepsze, czy skrętka, czy Wago. E, słuchajcie, no ja, ja e, zawsze, od zawsze robię, można powiedzieć, prawie zawsze na Wago i nigdy nie miałem z tym problemów, aczkolwiek jakieś tam połączenia gniazdowe, gdzieś tam jakieś w pustce, gdzie muszę przedłużyć przewód czy coś takiego, wolę po, po prostu to skręcić i przelutować. Jest to połączenie na pewno pewniejsze, ale yy, powiem szczerze, że no tutaj w takiej sytuacji, jeżeli mamy, że tak powiem, dostęp do naszych puszek łączeniowych, bo znajdują się one za wyłącznikiem, yy, no ja nie widzę problemów. Dobra, mamy spięte nasze zasilanie. Do naszego zasilania dodatkowo wyciągamy jeszcze jeden przewód do naszego wyłącznika jednobiegunowego. Dobra, teraz tak, obieramy, obieramy naszą lampę. Garderoba, tak? Mam opisane, dla pewności sobie to jeszcze warto, warto sprawdzić, bo nieraz jest tak, że w ferworze tej naszej całej roboty gdzieś popełniamy jakiś szkolny błąd i mylimy się. Zawsze lepiej sprawdzić dwa razy, co się, co się podłącza. Obcinamy sobie białą skórkę. Przewody y, niebieski, czyli neutralny, oraz żółto-zielony, y, czyli ochronę, łączymy sobie w puszce. To jest nasza ochrona i przewód neutralny z lampy. Wkładamy sobie do naszych złączek. Dlaczego używam złączek? Z racji tego, że to jest po prostu yy, no, bardzo, bardzo przyspiesza nam naszą pracę. Yy, ja nie, nie mam uwag akurat do tych połączeń. Ważne jest, żeby kupować po prostu oryginalne jakieś tam wagon, jakieś tam zamienniki albo podróby, bo są różnego rodzaju podróby. Z nimi się bywa, z nimi bywa różnie, natomiast no, tak jak mówię, no, parę lat już łączę na to i yy, powiedzmy, że jest ok. Dobra, teraz tak, nasze przewody yy, układamy sobie W puszce do tyłu i jak najbardziej, można powiedzieć, jak najgłębiej sobie to wepchnąć. Teraz tak, przygotowujemy sobie pod nasz wyłącznik. To jest nasze zasilanie. Ja zawsze robię tak, że obieram sobie, przyszykowuję, przyszykowuję pod wyłącznik. Przewód fazowy dodatkowo zabezpieczam taką złączką, żeby nie daj Boże tutaj nikt nie grzebał i jak już zacznie grzebać, to żeby się nic nikomu nie stało, prawda? I tyle. Obieram, obieram drugi przewód. Do tego podłączamy nasz wyłącznik. Na razie nie mamy wyłączników, bo to jest połączenie tylko, yy, że tak powiem, do sprawdzenia instalacji. Yy, wkładamy sobie, zakręcamy tymi przewodami. Tak. Tutaj dodatkowo jeszcze w tych puszczach, puszkach akurat yy, są dedykowane jakieś tam dekielki. Zakrywamy sobie. Przychodzi tynkarz, tynkuje to wszystko, później wyciąga dekielek i po temacie. Także nie wiem, czy film był pomocny. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. I słuchajcie, reasumując, kolejna zaleta, kolejna zaleta obsadzonych puszek na budowie. Jako, jako, jako wykończeniowcy powiedzcie sami, ile razy, czy tam elektrycy, ile razy się zdarzyło, że tynkarze gdzieś tam upychali nam na jakieś tam, że tak powiem, gazety, nie gazety, żeby tam nie zapaćkać naszych puszek. Sami to obsadzali, a później zatynkowywali i zapominali, że te puszki są. A później my się głowimy. Zazwyczaj inwestor robi zdjęcia instalacji, każdemu inwestorowi to y, zalecam zrobienie tego. Y, ale później przychodzi taki elektryk, czy przychodzi wykończeniowiec i głowi się, że kurczę, gdzieś to było gniazdko, nie mamy przejścia, yy, coś tam nam nie gra i, i jest szukanie, tak? A tutaj przy takich dekielkach i prawidłowo obsadzonych puszkach tynkarz sobie, no nie ma możliwości, żeby tego nie zauważyć, bo te nasze sznureczki zawsze wystają yy, spoza tynku. Także polecam tak robić. Jeżeli film był pomocny, kciuk w górę. Yy, idę dalej łączyć.